Cześć, siemanko! To jest trzydziesty siódmy dzień przygód dziennika z Minecraft sezonu drugiego. Witam was bardzo serdecznie, SquiDo, i lecimy dzisiaj w podróż, y, taką bardzo, bardzo nudną, <laughs> tak? <laughs> Bo trzeba zebrać trochę jajek w związku z projektem, który, który chcę dokończyć z tymi kurczakami. To nie będzie proste, to was zapewniam. To będzie tak skomplikowane jak jeszcze... A, nie musiałem <laughs> tego klikać, spoko. Muszę się nauczyć teraz, że nie muszę tego klikać. Bo wszystko jest automatycznie, prawie, prawie no. Perły mogłem wziąć, a nie pomyślałem, już się teraz nie będę wracał, bo to będzie strata czasu. To lepiej nie. Lepiej na, naprawdę nie. Tak już szybko sobie przelecimy. Kurczaki chyba gdzieś tu niedaleko były, o ile wszystkich nie wyzabijałem. Mam taką naprawdę nadzieję, że wszystkich nie wyzabijałem i one tutaj gdzieś sobie żyją jeszcze. O, o, no, no, tam. Mm, ale te perły to by wypadało wziąć, bo ja nie wiem, jak stąd wrócę. Ojej, <laughs> te strome zniesie-, wzniesienia, no to no, no nie wrócę bez pereł. Trochę błąd zrobiłem, że ich nie wziąłem. Także, no co, <laughs> no wytnę chyba, nie? <laughs> Jak będą drogę powrotną. Dawać mi tu kurczaki! Dawać mi je. Gdzieś powinny być, tutaj są wszędzie krowy jak na razie. I, i, i konie są też, wow. To gdzie były te kurczaki, jak nie tu? Dobra, konia nie chcemy. <laughs> Mam już dwa, trzeba dla nich zrobić jeszcze jakąś lepszą stajnię. Tutaj są te kurcze, kurczaki, okej. Są moje zwierzaki. Um, <laughs> co by tu z nimi zrobić? Można ich... Nie można ich rozmnożyć w taki sposób. Kiedyś się chyba dało. Kiedyś. Kiedyś, kiedyś, kiedyś. Kiedyś? Nie wiem. Nie, nie jestem tego pewny. Ale tak mi się coś wydaje. Po około dwudziestu minutach mamy tutaj już sześć jaj. Ja jeszcze się przejdę po okolicy, zobaczyć, czy coś jeszcze się tu gdzieś nie wykluło. I będziemy powoli już wracać. Um, no nie wiem, czy tyle wystarczy. Natomiast no więcej chyba nie ma, jak widać. A robi się już kolejna noc. W ogóle gram na Peacefulu, żeby nie było, bo mhm, mogłem w sumie spać na łóżku tamtą noc, ale dobra, nieważne. Nieważne, tak jakoś nie pomyślałem o tym. Um, no. Nie gram na Peacefulu, zresztą teraz by mi było ciężko przejść do bazy w związku z tym, co się teraz tutaj dzieje. No. Na te góry będzie naprawdę niełatwa droga, aby tam wejść. No. Jakoś sobie tego nie za bardzo wyobrażam. No, no nie.
Mimo tego, no jakoś trzeba sobie dać radę. No tutaj <laughs> coś, ok, ogarnąć. Może bardziej z boku będzie, no, mniej, mniej strome to wszystko i się uda przejść. Na przykład tędy. No to już chyba jesteśmy. No niemniej jednak te jajka by, znaczy oka by pomogły, prawda? A mamy oko kresu. To by było bardzo przydatne. Daleko ta baza jest, a tutaj dużo śnieżnego takiego biomu. Bardzo ciekawy. No. Tutaj trzeba coś zbudować, o. Mm, tak w ogóle tu wam powiem, że się przymierzam do tej farmy grzybów, ale jeszcze... Jeszcze nie. Jeszcze się nie czuję na siłach, żeby to zrobić. Tak potrzebuję mieć trochę, trochę więcej organizacji z tym. Zrobić to chociaż raz na trybie kreatywnym, żeby wiedzieć wszystko, bo nigdy nie robiłem farmy grzybów, się tak wam przyznam. Nie chciałbym tego spalić. Um, dobra. Ach, no to lecimy z budową. Tym razem coś będzie zaskakującego. Cztery slime balle. Tego się nie spodziewacie, co ja tutaj zrobię. Cztery czerwone proszki. Dobra, w części już osób się może spodziewać. Cztery. Um, te sztabki żelaza. Drewna. Ile? Dziewięć? Nie, dwanaście. SquiDo, naucz się liczyć. Um, I... A, tak, szesnaście tych bruków, dobra. Także lecimy to wszystko zmontować. Kurczę, dobrze czy nie dobrze? No chyba dobrze. Um, coś mi się tu nie kalkuluje. Dobra, teraz. Teraz zaczęło. Mamy tutaj tłoki, cztery. W dodatku będą to tłoki lepkie. O, ciekawe, ciekawe co tu SquiDo budujesz. Um, będą to jeszcze oczywiście bloki. Głównie blok z kamienia. No, weźmy tyle. E, poza tym będzie to jeszcze blok, e, znaczy nie, czerwony proszek po prostu, nie blok. Tak, grubo idziemy <laughs> z tymi całymi oprzyrządowaniami, jak widać. Poza tym drabinki, trochę mało ich mam, ale no mniejsza z tym, powinno wystarczyć. Mm. O, to jest dobre. Taki podajnik.
Podajnik. Ja to zrobiłem chyba kiedyś do pieca, z tego co pamiętam. Tak mi się właśnie wydaje. Tylko że później zrobiłem inną konstrukcję chyba tego pieca. Dobra, mniejsza z tym. Um, nie wiem, czy to jest to. Czy, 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 czy to jest to, sorry. Wrzucimy sobie tutaj na przykład łóżko. Zaraz zobaczymy, czy to jest to. Dobra, to jest to. Bierzemy jeden taki. To się przyda e, do wrzucania jajek, nie? To jest spoko. Spoko też opcja właśnie. Tylko to musiałbym osobnym też... Nieważne, to się zaraz y, ogarnie kiedyś tam w przyszłości, no nie? E, więc to jest tak na przyszłość. Więc sobie go nawet zostawię tutaj, chociaż... Dobra. Zainstalujemy sobie dwa, żeby nie było. Mm. No. Także do tego jeszcze... Czy coś mi jest potrzebne? Nie no, jeden wystarczy. I nic więcej mi nie jest potrzebne, tylko trochę chęci do budowy i wszystko się powinno udać. Dobra, więcej drabinek mi jest potrzebne, tak trochę... Tak trochę się ogarnąłem. Zresztą nie potrzebujemy tyle, żeby zrobić więcej drabinek, to ja mam drewno. Więc sobie zrobimy, bo na wszelki wypadek jak coś, bo nigdy nie wiadomo. Okej. Ach, i teraz trochę taka decyzja, no będzie... Tutaj rzekłbym nawet... A, no ciężka do podjęcia. Poziom siedemdziesiąt dziewięć, siedemdziesiąt dziewięć, osiemdziesiąt, osiemdziesiąt jeden, osiemdziesiąt dwa. Musimy wejść na poziom osiemdziesiąty drugi. A więc to już nie jest byle co. Mhm. Gdzieś tu chyba, no. Tak mi się wydaje. A zresztą trochę węgla zawsze wleciało, no to jest zawsze pozytywnie. E, dobra, patrzmy na ten poziom osiemdziesiąt dwa. Pewnie część z was się teraz zastanawia, SquiDo, co ty robisz? Nawet nie osiemdziesiąt dwa, jeszcze wyżej. Żeby mi tylko tutaj nie zabrakło tej yy, góry.
osiemdziesiąt cztery. A nawet polecimy sobie jolo. Dobra, nie. <laughs> Bo już nie zabrakło mi drabinek, więc nie będę leciał jakoś tam wysoko. Tyle mi wystarczy. Nie za bardzo to rozumiem, co teraz robię, ale dobra. Nie muszę rozumieć, nie? <laughs> Okej. Nie no, w sumie chociaż nawet, chociaż nawet nie ma źle. Chociaż nawet jest spoko, nie no, już wszystko już czaję, o co chodzi. Um, tylko muszę to składnie porobić, bo jak coś źle zrobię, to będzie kiepsko. Ale dobra. Żeby ten kilof mi jakoś wytrzymał. Jeszcze jedno wyżej. Dobra, to polecimy wysoko z tym w górę, to tam nie jest ważne. Tylko minimalny poziom był e, ten ważny. trzy. Raz, dwa, trzy. I tutaj gdzieś będziemy zakręcać. Mm, no. Także spoko. Dlaczego tutaj dajemy y, te repeatery? To z tego względu, że jakbym dał tak, no to by wtedy to nie, nie szedł sygnał do tych, tylko by się połączył ze sobą, prawda? A dlatego jak można dawać pojedynczo, albo można dawać y, z tymi, z repeaterami, wtedy idzie prosto. Także to jest taki dobry trik, który wam polecam ogarnąć sobie, jeżeli tak się interesujecie w ogóle Minecraftem. No to jest coś, co warto jest znać. Uff. Dobra. Szkoda mi tego diaksowego kilofa, jak bardzo. Bardzo mi go szkoda. No ale co zrobić, no, to jest życie. No, życie jest nowelą? Nie. Nie no, life is brutal i tyle. <laughs> Tak bym to ujął. Um, dobra, kiedy już mamy wszystko tutaj załatwione, to tam możemy sobie wrzucić po pochodni, o, żeby było jakoś tam tam jasno. Tutaj zresztą też moglibyśmy sobie wrzucić pochodni. A to wszystko moglibyśmy tutaj zakryć. A tam jeszcze z trzeciej strony puścić sobie, mm, bo tutaj sobie nigdzie nie puszczę tego. No, chociaż, nie no, z trzeciej strony sobie puścimy ten, yy, jak on się tam nazywa? Dobra, przecież tutaj będę wszystko zakrywać. Także no. O, trochę bez sensu. Jak będę to robić, o, coś takiego, że mogłem od razu się tam wykopać na tym poziom osiemdziesiąt sześć zamiast osiemdziesiąt cztery i by było spoko. Ale tak też jest ok. I teraz te repeatery muszę podłączyć gdzieś na dół.
O, <laughs> zresztą ciekawe. Gdzieś na dół, czyli prawdopodobnie jakąś dźwignią, prawda? No bo... Mhm, dźwignią. I ten sygnał powinien biec jakoś tak tędy. O, dokładnie w tej oto e, płaszczyźnie, tylko... Ha! Pierwsze trzeba ustawić ją tutaj jakoś. Także zaraz to zobaczymy, ogarniemy, porobimy. Dzisiaj jest mniej takich pogadanek, a więcej z roboty, no bo w końcu... Kurczę, coś pomieszało mi się chyba. Bo coś musiałem pomylić, jakiś błąd zrobić w obliczeniach. No. No. SquiDo zrobił błąd, chodziło o to. No dobra, ale mniejsza z tym, to jest wszystko jedno i to samo, więc... Um, no. Mniejsza z takim błędem. Teraz chcę zobaczyć, jak to będzie działać w ogóle. Bo nigdy czegoś takiego chyba nie robiłem. Mm, to będzie dźwignia albo przycisk. Przycisk może. Może przycisk zróbmy, bo jest prościej zrobić przycisk. A to wystarczy, żeby był to przycisk. Mm. Ale to będzie mo- moja testowa, testowa właśnie akcja. Wolę sobie przetestować, zanim coś zbuduję. Kurde no, spadaj. Musi być to dobry test. Więc test będzie polegał na tym, że na przykład tutaj mamy czerwoną pochodnię i ten przycisk na nią w ogóle nie działa. Natomiast działa na tą. E, czyli to by działało coś takiego. A jeszcze raz spróbuję. Ok. Mm, I teraz pytanko takie, czy... A, nie mam tutaj miejsca, żeby to przetestować w ogóle. Tu będzie miejsce. Sporo miejsca. Czy jak zrobię coś takiego, że będzie przycisk? No nie. I będzie wyłączał tą pochodnię, to czy wyłą- wyłączy się ta wyżej? Kurde no. Dobra, wyłączyła się, spoko. No to luz, to mamy ogarniętą technologię i pora wziąć ją do roboty. Zaprzągnąć.
Mm, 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 mm. No tak, to dobrze. Czekajcie, tutaj, tak, tutaj. Tu będzie pierwszy blok z pochodnią. No i lecimy sobie w górę. Tu już standardowo. O, jak widać, wszystko pięknie będzie działać. Mm, żadnych po prostu problemów po drodze nie przewiduję. Zwłaszcza, że ta droga już się skończyła. No i tutaj bym wrzucił sobie jeszcze taki repeater dla, yy, dla bezpieczeństwa. Tu mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, więc teoretycznie no to on nie jest potrzebny. Yy, więc on nie jest tutaj potrzebny. <laughs> Zaoszczędzimy, nie? Nie ma co dawać, jak nie jest potrzebny. Bo przypominam, że limit tego czerwonego proszku jest piętnaście tych kratek i trzeba by było tutaj mm, to tak sprytnie zrobić, aby było więcej niż piętnaście. Ale mniej niż piętnaście, o. Albo równe, równe piętnaście chyba też może być, bo tu mamy akurat równe piętnaście. Jestem ciekawy, czy to też tak może być. No i w chwili, gdy wrzucę tam ten przycisk, wrzucimy sobie tutaj trochę o bloków, redstone'a i w chwili, gdy powinienem wrzucić tam ten przycisk, e, no to powinno mi tutaj spaść. E, przycisku jeszcze nie ma postawionego tak w ogóle. O, słychać było. Gdzie mi to spadło? Aha, nie spadło, bo ja to zabudowałem przecież. Hmm. Mm, musisz iść, SquiDo, jeszcze raz. O, trochę żeś poleciał z tematem. To jest raz. A dwa to jest to, że to powinno działać na odwrót, yy, czyli trzeba negację postawić. Yy, to jest raz, że to powinno być tutaj o. A dwa, że musimy zrobić negację. Yy, z tego względu negację robimy poprzez taką czerwoną pochodnię. O, z tego względu, że to ma być zablokowane <laughs> i ma być odblokowywane na przycisk, czyli tutaj trochę pomyliłem założenia, ale ostatecznie jest dobrze. Um, ostatecznie i tak wiedziałem, czego chciałem i to osiągnąłem i, i ten. I teraz lecimy sobie wszystkie te repeatery. E, I powiem wam, dlaczego to robiłem, bo pewnie się zastanawiacie, dlaczego to robiłem. Repeatery tutaj powinny teraz spaść. E, spłynąć, dobra, są repeatery. Także robiłem to z tego względu, że musimy tam dać kurczaki. A kurczaki mogą być tylko i wyłącznie Proszę, wyklujcie się. Je, jest, jest, jest. Mogą być tylko i wyłącznie na suchym lądzie, bo one nie, nie umią pływać i by się wszystkie utopiły. Także dzięki serdeczne za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobało. I kiedy one po prostu dorosną, będziemy je stąd wypuszczać i wtedy już wszystko powinno być epicko. Także dzięki za oglądanie. Ach, jeszcze ta wyrzutnia, ojej. Jeszcze ta wyrzutnia, bym o niej zapomniał. Ją, ją sobie zamontujemy gdzieś e, na dole. Tylko że ona będzie miała automatyczne w ogóle wszystko. Trzeba się nad tym zastanowić. Um, no, bo gdyby, gdyby to się udało zrobić, to byłaby nieskończona w ogóle farma wszystkiego, a tych kurczaków. Za dużo jajek, nie? Jak na razie tyle mi wystarczy, co udało się osiągnąć. No i efekty tego zobaczymy wkrótce, jak się trochę one namnożą. Także dzięki za oglądanie i do zobaczenia już w kolejnym odcinku.